Dzień dobry kochani, dziś jestem na ławeczce w Bośni i Hercegowinie. Na ławeczce w tym samym skwerze, na którym ostatnio recenzowałem dla Was kefir marki Imlek Balance Plus. I co się wydarzyło? Otóż po tej recenzji dostałem od Was tak wiele komentarzy, zapytań, w mailach, nawet telefonicznie, osobiście, że postanowiłem wrócić tutaj w ten sam rejon, na ten sam skwerek, aby zrobić dla Was kolejny test kolejnego kefiru. Zanim jednak w sklepie wybrałem kefir, zrobiłem wywiad wśród miejscowej ludności, a jest to teren konkretnie Hercegowin, zamieszkiwany głównie przez Chorwatów. I co się okazało? Otóż okazało się, że ulubiony kefir mieszkańców tych regionów pochodzi nie z Bośni i Hercegowiny, lecz z Chorwacji. Jest to ten oto kefir. Jest to kefir firmy Vindija. Jak pisze etykieta, Kwalita Vindija, a więc ta marka zdaje się odpowiada za wysoką jakość. A nazwa kefiru Legenda z bregov, czyli legenda z gór, legenda ze wzgórz. I też ta nazwa, myślę, nie jest bez znaczenia, albowiem no skoro z gór, to gwarantuje to czyste powietrze, świeżą trawkę, którą jedzą krowy i wydają mleko z wartościowego pokarmu. No a po drugie jest to legenda, prawda? A więc no o czymś to musi świadczyć. Wiemy, że legendy w ogóle same w sobie są czymś istotnym, a jeżeli one pochodzą z gór, no to tym bardziej, bo w górach no wszystko jest jakby bardziej skondensowane, prawda? Krajobraz, zimny mróz, słońce i tak dalej. A mamy nadzieję zatem, że i mleko, które tam powstaje, również jakoś legendarne w sposób górski będzie. Co mogę powiedzieć o opakowaniu? Opakowanie plastikowe, biała butelka oklejona taką etykietką. No średnia ta etykietka, można by ją zedrzeć, butelka byłaby biała, byłoby chyba lepiej, zielona nakrętka. Jeszcze przeczytam wam skład może, a skład mamy taki. Sastojci, czyli mamy tak. Pasterizjano, standarizjano, puno maslo, mlijeko, mleczne masti, kefirna kultura. A więc jak widzimy, no jest to inny kefir niż ten bośniacki, który wtedy tu recenzowałem, bo ten bośniacki zawierał kulturę kwasaka, czyli kultury drożdży. Ten kultury kwasaka nie zawiera, a więc być może będzie odpowiedniejszy dla nas, dla Słowian bardziej północnych, którzy właśnie kwasaka do kefiru raczej nie dodają. Chciałbym wam jeszcze przeczytać, co znalazłem na stronie producenta tego kefiru, taką bardzo ładną, ładną, ładną historyjkę. Mianowicie kefir Legenda z bregów jest to eliksir zdrowia i dugog żywota, koji se svakog tko je ikad uživano u delicijama iz bakine kuhnje podsjetiti što to znači istni zdravi užitak.
Neka mleczna legenda započne. No wspaniała właśnie zachęcająca reklama, zachęcający tekst do spróbowania tego kefiru. Znaczy to mniej więcej to samo, że ten kefir jest eliksirem zdrowia i długowieczności. A to ja zawsze wam powtarzam o kefirach, że to są naprawdę eliksiry zdrowia i długowieczności. Widać, chorwaccy producenci dobrze zdają sobie z tego sprawę. Więc są to eliksiry zdrowia i długowieczności. Koji se svakog tako uživat u lejcama, czyli kto kiedykolwiek delektował się smakołykami z babcinej spiżarni czy kuchni, ten doceni, że jest to taka prawdziwa, zdrowa przyjemność. I teraz tu jest najlepsze zdanie. Neka mleczna legenda započne, czyli niech zacznie się mleczna legenda. A zatem przechodzimy do degustacji, rozpoczynając tę mleczną legendę. Kefir. A, przepraszam, ważna rzecz, nie wstrząsnąłem. Ja lubię zawsze wstrząsnąć kefir, żeby był taki bardziej kremowy w konsystencji. Nie jest lekko odkręcić jedną ręką, ale widać, daje radę. Co powiemy o aromacie? Aromat neutralny, delikatna, ale bardzo mało wyczuwalna, taka nutka koniczyny, ale raczej taki neutralny aromat. Skosztujmy. Niezły, niezły, całkiem niezły. Okej, jest naprawdę niezły. Rzeczywiście jest tutaj taka lekka nutka koniczyny w smaku. Ale troszeczkę ten kefir jest taki nijaki, powiedziałbym. Brakuje mi jakiegoś takiego zdecydowanego charakteru, nie czuć tej fermentacji, tych bakterii jakby gdzieś ulatywały. Natomiast teraz tak jak czuję, jak spływa mi tutaj, to naprawdę czuję coś, co już wychodzi poza jakby temat smaku. Czuję jakby taki pokój od żołądka, jak ten kefir tam spływa, żeby taki pokój jakby promieniował na moje ciało. Zupełnie jakby ten kefir był napromieniowany jakąś tutaj, nie wiem, jakąś miłością, energią, coś takiego. Myślę, że jest to prawdopodobne. Skosztujmy jeszcze. Natomiast jeśli chodzi o sam smak, tak, no to jest taki kefir, powiedzmy ok, ale nic nadzwyczajnego. Jak go teraz ocenić? No jak mówię o tym pokoju, tak o tej energii, no to tutaj skala jest do nieskończoności. To może pominę w tej ocenie ten temat i ocenię sam smak, tak? Sam smak do momentu przełknięcia, to jakie w ustach robi wrażenie ten kefir. I legendzie z Bregov dałbym 6 punktów. Jeżeli zatem chcecie przyjechać do Bośni i Hercegowiny i spróbować ulubionego kefiru Chorwatów w Hercegowinie, napijcie się legendy z Bregov. Nie będzie to jakieś olśnienie kefirowe. Myślę, że to zdanie, że legenda mleczna się zaczyna z każdym łykiem tego kefiru, z pierwszym łykiem, to jest przesada, ale na pewno warto taki kefir wypić, albowiem jak już przeczytałem na stronie producenta i pod czym się podpisuje oburącz, jest to prawdziwy eliksir zdrowia i długowieczności.